Matura 2021 Przecieki. Co będzie w tym roku na maturze? Chcecie wiedzieć? To posłuchajcie. Choć generalnie w kraju kasztany coś kwitnąć nie chcą, to jednak matury się zaczęły. A jak matury, to i przecieki. Bo wiadomo, co roku pojawiają się giełdy pomysłów na tematy, zaczyna się obstawianie pewniaków, trwają precyzyjne analizy danych historycznych. O, dawno już nie było chłopów Reymonta. Ale to wszystko nic, bo to tylko domysły, spekulacje lub czasem pobożne życzenia. Ale gdy matury już, już mają ruszyć lub właśnie ruszyły, jak dziś, wówczas pojawia się szansa na przeciek. Bo arkusze maturalne opuszczają bezpieczne sejfy gdzieś tam daleko w Warszawie i wędrują do szkół, a jak wiadomo, między ustami a brzegiem pucharu wiele zdarzyć się może. W przypadku matur odległość jest dużo większa niż ta dzieląca usta od pucharu, więc po drodze zdarzyć się może jeszcze więcej. I się zdarzyło. Część z Was, moi słuchacze, zapewne zna Google Trends, a ci, którzy jeszcze nie znają, dziś dowiedzą się, ile ich ominęło w dotychczasowym życiu. W skrócie Google Trends pokazuje, jaka jest popularność wyszukiwania określonych słów czy haseł w wyszukiwarce Google. Wpisujemy na przykład zwrot lalka, ambicja i już widzimy, czy ten zwrot jest często wyszukiwany, czy rzadko. Wyniki tego wyszukiwania w Google Trends właśnie widzicie na ekranie. Ale po co ktoś miałby szukać tak niedorzecznego hasła jak lalka ambicja? Bez sensu. No, chyba że temat matury z języka polskiego byłby związany z lalką Prusa i z ambicjami, na przykład Wokulskiego. No, to miałoby sens. Można byłoby sprawdzić w Google, o co chodziło z tą lalką, czy to Barbie jakaś, czy coś innego i czy ona była jakoś szczególnie ambitna. Zainteresowanie ambitnymi lalkami było szczególnie duże dziś o poranku na Podlasiu. Zaczęło się parę minut po siódmej, spójrzcie na wykres, i skończyło się około 8:45, bo o 9:00 zaczyna się matura i dłużej już uczyć się nie można. To też widzicie na wykresie. Kilka wniosków na przyszłość. Warto korzystać z Google Trends, bo można się dowiedzieć, co będzie na maturze jeszcze przed jej rozpoczęciem. Warto mieszkać na Podlasiu. Podobno w zeszłym roku także właśnie tam pojawił się maturalny jasnowidz. Ciekawe, czy to ten sam. Zresztą Podlasie piękne jest, więc warto tam mieszkać także z innych względów. Czytanie lektur jest przereklamowane, bo i tak bez Google Trends nie wiadomo, co się opłaca czytać, a co nie, więc może lepiej nie czytać. Jak to powiedział nie tak znowu dawno temu Stanisław Lem, dziś nikt nie czyta. A jeśli nawet czyta, to nie rozumie. A jeśli nawet rozumie, to nie zapamiętuje. Ale tu też Google może pomóc, bo w historii wyszukiwania on zapamięta, czego my szukaliśmy. Do usłyszenia. PS. Połamania piór, drodzy maturzyści.